Gdy raz Jezus modlił się na osobności, a byli z nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napominał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie, zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Moi kochani, zwróćcie uwagę na to, że tłumy i uczniowie Pana Jezusa mają różne zdanie na Jego temat. Tak było wtedy i tak jest teraz. Tutaj w Ewangelii Łukasza Pan Jezus nie podkreśla tego, ale w Ewangelii Marka jest wyraźnie powiedziane, że to, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, Piotr mówi z natchnienia Bożego. Uczniowie uważają Jezusa za Syna Bożego, ponieważ zostało im to objawione przez Ducha Świętego, z łaski Bożej. I musimy być tego świadomi, że uznawanie Jezusa za Boga jest łaską. To nie wynika z doczesności, nie wynika z poznania ludzkiego, ale wynika całkowicie z wiary. Wierzymy w Boga, który nam objawia synostwo Boże swojego Syna. Panie Jezu, prosimy Cię, abyś umacniał w nas swoją łaskę, byśmy wierząc w Ciebie, całkowicie Tobie ufali. A po drugie, prosimy Cię gorąco, abyś tą łaskę poznania Ciebie rozlewał na wszystkich ludzi, aby wszyscy oddawali Tobie cześć. Twoje bowiem jest królestwo, potęga i chwała na wieki. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.